Także siemaneczko ziomeczki, z tej strony Laki, pokażę kolejny odcinek. Dzisiaj unboxujemy sobie oto tego właśnie Mi Banda. Mi Banda 4, słuchajcie, sobie dzisiaj unboxujemy. Wiem, że taki trochę dziwny odcinek, bo nigdy nie było właśnie takich openingów. Ale słuchajcie, przychodzę wam z propozycją, czy niekiedy, jak właśnie będę dostawał takich gadżetów, czy mam z nich robić openingi, jak właśnie będę takie gadżety dostawał niekiedy, to czy mam z nich robić openingi, tylko jakaś mucha mi tu musi oczywiście, no to zaraz muszę zabić, słuchajcie. Chyba innej opcji. Nie wiem, otworzę, słuchajcie, może lepiej okno. Sorka za te rzeczy, ale dobra. Myślę, że już otwieramy tego Mi Banda. Słuchajcie, tylko ja mam tak kamerę ustawioną, że mi się to wszystko będzie, słuchajcie, ciężko robić. Także unboxing na odcinku. Nie otwierałem go ani razu jeszcze. Tu mam, słuchajcie, taki zawias. I to się chyba rozsuwa, o ile się nie mylę, bo że... O, dosłownie się to rozsuwa, taka szafeczka trochę. I pierwsze, co się tutaj, to pudełko sobie, słuchajcie, odstawimy. Pierwsze, co się wrzucało, czy teraz tak pytania pewnie, bo będziecie pewnie mi mówić, przecież ten Mi Band już nie jest taki nowy, on już ma kilka miesięcy, ale słuchajcie, to jest jednak ten najnowszy Mi Band. Ja w ogóle, słuchajcie, widzę, co ja robię, patrząc na kamerę, jak to się nagrywa, bo innej opcji to, słuchajcie, nie mam, też nagrywam na stojąco. Słuchajcie, ja ino tutaj sięgnę po moje narzędzie do, słuchajcie, żeby go tylko nie zniszczyć, do otworzenia woreczka foliowego. Dobra, weszło. Zrobiłem sobie dziurę tutaj na środku. Teraz go otworzymy. Albo słuchajcie, dobra, to już sobie naciąłem, ale sprawdzimy teraz, co jest w tym pudełeczku obok. To się chyba tak... Otwiera, Boże, jaki jestem głupi. Że mało takich rzeczy robiłem. Aha, i to się tak po prostu wyciąga. Jakieś karteczki od Xiaomi. Aha, i tutaj nie ma już nic. Słuchajcie, bo nie widać tego. Muszę sobie tutaj... A jakbym zapalił światło, to by było lepiej? Nie, bo ja mam żółte światło. Ja mam zwykłej lampki, więc niech będzie tak. I słuchajcie, dobra, to tutaj mamy kabelki od Xiaomi, w tym jednym. Słuchajcie, wyciągam sobie kabelek do ładowania. W ogóle pokażę wam zaraz kabelek do ładowania od Mi Banda 3, bo ten jest oczywiście taki do wkładania. A zaraz wam pokażę od Mi Banda 3. Już jestem, słuchajcie. Kabelek Mi Banda 3 wyglądał tak. Czyli jest różnica.
Jest, słuchajcie, tutaj różnica w tym kabelku. Ale chyba ten będzie na wkładanie... No to słuchajcie, nie wiem, nie oceniam, ale ten ma na pewno chudszy kabelek, taki normalniejszy i właśnie chyba ten kabelek był lepszy z tego. Ale dobra, nie będziemy się rozwodzić naładowarką, zobaczymy, jak będzie. I otwieramy samego tutaj Mi Banda, którego położyłem tutaj w ogóle te papiery, to ja już za kadru wyciągnę. To niech tu se leży. Dobra, rozrywamy. Wyciągamy. I jest, słuchajcie, masz Mi Band. Spróbujemy go włączyć, chociaż jest pewnie rozładowany. Pyrsik. Chyba go, słuchajcie, muszę naładować, także ja już po cięciu, takim dla mnie długim cięciu, jak już będzie podładowany. Zobaczymy też, jak się to będzie działo. Jeszcze muszę język ustawić, to już po tym, jak to wszystko zrobię, sparujemy się z telefonem, jak go naładuję i słuchajcie, robię cięcie. Także cięcie. A i słuchajcie, jedna taka rzecz, którą mi tak bym potem powiedział, ale słuchajcie, Mi Band 4, jakby ktoś nie wiedział, ma kolorowy, słuchajcie, wyświetlacz. Kolorowy. Nie wiem, co tutaj teraz znaczy, bo tu chyba trzeba się połączyć. Albo słuchajcie, połączymy się pierw, ustawimy sobie język, a potem go podłączę, ok? To słuchajcie, już będę, jak będę ustawiał, już biorę telefon.
Także teraz telefon.
Nagrywam z telefonu, drugiego telefonu, nie mojego, coś. I teraz będziemy się łączyć, to jest oczywiście, słuchajcie, mój telefon, Honor Play. Nagrywam to teraz z P20 Pro, więc będzie tutaj tą instrukcyjną przesuniemy. Bardzo fajna jakość. I teraz słuchajcie, ten film może trochę potrwać, bo teraz będziemy się łączyć z tym Mi Bandem. Wybieram aplikację Mi Fit, tutaj akurat wam nie będę pokazywał. Gdzie ja mam tego Mi Fita? Czekajcie, słuchajcie, chwileczkę, chwileczkę. Mi Fit. Mi Fita nie mam, znaczy muszę zaktualizować, więc słuchajcie, zależy ile to się będzie aktualizować, bo jak ma to się szybko aktualizować, to raczej cięcia wam nie będę robił. No i słuchajcie, to jest, jestem w ogóle, jeżeli chodzi z Mi Bandami, to jestem do czynienia z drugim Mi Bandem, bo trójkę niestety zgubiłem w Hiszpanii. Nie będę wam mówił z jakiej przyczyny, ale po prostu niestety dwójki już nie mam. W Hiszpanii została niestety. No i co? Teraz właśnie sobie tego drugiego. Trójka była nawet spoko, tylko wiadomo, słuchajcie, ten ma już kolorowy wyświetlacz i to jest w sumie większość tego fenomenu. A trójka nie miała kolorowego wyświetlacza. I wiecie, to jest też takie troszeczkę... Mi się troszkę to bardzo źle robi, ale dobra. Tutaj teraz muszę się zalogować chyba. Jeżeli chodzi o to, to albo mi się tutaj zaloguje już przez Google'a, albo chwileczkę tutaj mi pisze. Jak to będzie jakoś dłużej trwało, no to dobra, zalogowany jestem. Także już nie ma, słuchajcie, Dobra, także opaska. I teraz co? Tutaj muszę trochę teraz ogarnąć ten. Dodaj urządzenie. O! Opaska. Słuchajcie, tu wam to pokazuję, już tutaj sobie łączymy. Zarówno dostęp do lokalizacji, przejdź do ustawień. To jest tutaj sobie. Czekajcie, tylko tutaj trochę za ciemno, to już sobie tak wyżej. Wyszukiwanie opaski. Dobra. Potwierdź na opasce. Dobra. Także w tym momencie jestem sparowany z naszą opaską. Tutaj sprawdzono, zweryfikowano. Aktywować nowe urządzenie? Aktywuj. Dobra, także teraz chwileczkę. Także już słuchajcie, ten Mi Band działa, tylko działa po niestety innym języku. Ma, słuchajcie, tutaj... Chyba mi tak ostrość, słuchajcie, nie złapie, ja chociaż nagrywam to na naprawdę dobrego telefonu, jeżeli chodzi o nagrywanie, robienie zdjęć. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest w tym opasce 41% teraz, 0 kroków, jest po jakimś innym języku. Chwileczkę, także ja robię cięcie i jak już ta chwileczka minie, to wam to już puszczę normalnie. No, słuchajcie, no. Pomyślnie aktywowano urządzenie. Przywracanie ustawień opaski, ja robię cięcie, jak to będzie już zrobione. Także słuchajcie, już, co to jest? Opaska zostanie zablokowana po zdjęciu z nadgarstka. Co to są za opcje? Słuchajcie, nie miałem takiego czegoś. Różne sporty. I nie podoba. I też tutaj, słuchajcie, musi... Można tutaj na Spotify'u korzystać, więc na pewno to też może trochę porobię. Tutaj można sobie na Spotify'u, tutaj Jacob mi wyskoczył. Sobie puszczać muzykę na Spotify'u z tej opaseczki. Aktualizacja firmowa, tutaj mi tutaj pisze updating jeszcze po angielsku. Słabo ją widać. O, tutaj możecie widzieć teraz updating. Słuchajcie, no to ja robię teraz cięcie, bo to może trochę potrwać. Także cięcie. Także słuchajcie, przed chwilą się dowiedziałem, że moja opaska już jest zrobiona, zaktualizowana. Teraz jeszcze się musi z nią połączyć i będzie wszystko gotowe. Możemy już zrobić testy.
No i już słuchajcie. A, trzymaj blisko. Jeszcze coś jednak małego. Nie, słuchajcie, żeby to długo nie trwało. No, chyba znowu muszę cięcie zrobić. Myślałam, że już będzie wszystko gotowe, ale jednak chyba musi być jeszcze jedno cięcie, także jeszcze jedno cięcie niestety. Słuchajcie, jeszcze jedną wam rzecz dopowiem, to się dalej robi, słuchajcie, że po tym, słuchajcie, aktualizacji jest już, słuchajcie, po polsku. Ja bym to umiał prosto trzymać, to byście to, słuchajcie, widzieli, ale ja niestety nie umiem tak robić. Słuchajcie, przepraszam, że na tym odcinku będzie ciemno, ale ja, słuchajcie, nie jestem youtuberem zbytnio do unboxingów, ale powiedziałem aktualizowanie, dobra. Widzicie już, że jest po polsku po tym. Ale słuchajcie, powiem, że tam raz na 2 miesiące, na 3, na 4 miesiące pojawi się może jakiś unboxing, zależy. Ale słuchajcie, to na pewno nie będzie profesjonalny unboxing, to będzie, wiecie, taki unboxing. Taki nieprofesjonalny. Bo słuchajcie, jakbym chciał odpalić te światło, nic to nie da w sumie, bo tutaj jest ten, tutaj w ogóle tak słońca jest średnio, bo to trochę w cieniu nagrywam, ale mi się wydaje, że będzie widać. Ale już chyba nie będziemy robić cięcia kolejnego, jak już, słuchajcie, to doszło do końca. Aktualizowanie zasobów. Trzymaj opaskę blisko telefonu, jest blisko telefonu w miarę. Oj, co? Słuchajcie, jeżeli chodzi o te ładowarki, to mi się wydaje, że ta może być szybsza, bo słuchajcie, grubsza jest. Ogólnie tu ma więcej na pewno, więc ta ładowarka może szybciej ładować. Też nie wiem, jaką on ma pojemność baterii, bo ta ładowała 2,5 godziny opaskę Mi Banda 3. A ta może na serio sobie poradzić szybciej z tym wszystkim. Ale coś się tutaj znowu dzieje. Dobra, ja znowu robię cięcie, bo na serio. Ja odeszłem na chwilę i wracam. I już, słuchajcie, są wszystkie ustawienia, także teraz się z nią pobawimy centralnie. Słuchajcie, kark mnie boli, ale to tam nieważne, ważne, żeby wam się dobrze nagrywało, oglądało. Ciężko będzie z pokazaniem wam niestety tego, co jest na tej opasce, bo potrzebowałbym coś, co by świeciło. Bo nic nie będziecie, słuchajcie, widzieć, ale ja widzę dokładnie, słuchajcie, bardzo fajnie to wygląda. Zaraz, słuchajcie, wrócę. Słuchajcie, odsłoniłem troszeczkę. A nie tutaj, nie trafiłem, bo tutaj jest, słuchajcie, taki przycisk już naznaczony. Jest 50, ale nic nie zobaczycie, ja robię cięcie i coś ogarnę zaraz. Że słuchajcie, telefon mi się wyłączył, oczywiście, a włączyłem lampkę w telefonie. Dobra, jest już.
Słuchajcie, na fulla? Na pewno to jest na fulla, bo jakoś tak w to wątpiłem. Dobra, tu jest mi ficik. Na fulla jest to tak trochę to słabo widać, ale coś w ten deseń na pewno zobaczycie. I tu słuchajcie, na razie widać tylko, że jest 52. Słuchajcie, ogólnie ekranik jest kolorowy, ale to tak słabo widać, słuchajcie, że ja nie wiem. O! Ale fajne, słuchajcie, przejścia są. Pokażę wam to tu. Słuchajcie, widzicie? Powiadomienia. Pogoda. Ciężko mi wam to będzie bardzo pokazać, bo słuchajcie, mało co widać, bo ona nie jest jakaś taka... Znaczy na ludzkie oko jest trochę bardziej widoczna, ale do kamery to tak średnio. Jeszcze trochę to pociemnia. To tak, słuchajcie, z dostępnych opcji, to zaraz wam tutaj... Pogoda to jest w sumie właśnie fajny Będzin, tylko... Troszeczkę chyba trzeba lokalizację zmienić. I słuchajcie, może pobawimy się tą opaseczką z telefonem bardziej. Także położę wam tutaj tą opaskę. Ustawienia wyświetlacza opaski i słuchajcie, to jest bardzo dobre. Mogę sobie ustawić swój wyświetlacz, słuchajcie, jaki ma być na tej opasce. Wystawmy sobie jakiś taki... Ten mi się nawet podoba. I słuchajcie, patrzcie na to. Pobieranie. Synchronizacja. I zaraz na naszej tutaj ładnej opasce będziemy mieli ten właśnie ekran. Synchronizowanie też troszeczkę trwa. Wiesz co, ja robię wam cięcie, bo trochę to może potrwać. Słuchajcie, pomyślnie synchronizowana i słuchajcie, patrzcie, co się w tym momencie dzieje. Ten ekranik jest na opasce. Czyli słuchajcie, na tej opasce można... O Jezus, ale to słuchajcie, nieziemsko wygląda. Także pierwsze co mamy to status, nie wiem co to jest na net, ale to walić. Jest ten status. Tętno można zmienić sobie, trening można, słuchajcie, zrobić, ja wiem to. I pogoda, tutaj jest akurat pogoda z Będzina. Akurat tutaj też jej nie umiem. Czekajcie. Może się to, słuchajcie, resetuje, tu są powiadomienia na przykład. Więcej. Dobrze, także słuchajcie, ja tutaj zbytnio nie mogę wam tego pokazać, bo nie widzę totalnie, słuchajcie, nic, sorka, że jest tak, ale... Słuchajcie, nic nie widzę, nagrywam z telefonu, także wam to powiem. Także wy więcej, słuchajcie, Swoją drogą możecie zostawić lajka. Więcej, słuchajcie, dobra, nieważne, bo jestem, kurde. A to trzeba chyba kliknąć. O dobra, więcej jest nie przeszkadzać w nocy. Alarm, muzyka, stoper, minutnik, znajdź urządzenie, cichy, wyświetlacz, ustawienia. W wyświetlaczu można sobie zmienić i patrzcie teraz, słuchajcie, teraz sobie znowu normalny wyświetlacz. Jak to wygląda, słuchajcie. I ta opaska ma serio dużo funkcji, ale nie będę go teraz musiał robić. Słuchajcie, był unboxing tej opaski. Teraz wam mówię, że ta opaska się bardziej opłaca niż Mi Band 3, bo obecnie jest troszeczkę droższa. Ale jest troszeczkę droższa w sumie, nie dużo droższa, tylko troszeczkę, dlatego się bardziej opłaca. Ma kolorowy wyświetlacz, jest w ogóle lepszy system, słuchajcie, tej opaski i lepiej to wszystko fajnie wygląda. I co, to miał być tylko opening, więc polecam wam ją serdecznie. I co, na razie. Tutaj macie to, na razie. Cześć i pa.